O, chłopy, na 60. Dostał. O, ale heada mu wyjebałem. Widziałeś to, Mustang? Hedzik, kolejny hedzik, spokojnie, gdzie? Widzę, on tam jest jeszcze. O! I zajebałem go! Panata. Ha! Ha! Told you, boys. Ta. Dobra, leży. Drugi Kango. Kurwa, dostał. O! Maciek, one tap. O! Po prawej gdzieś. Widzę tego chłopa. Heada dostał. W domku. W domku na 60, tak. Pierwsze piętro. Po lewej. Powaliłem mu teammate'a. O! O! Maciek, jestem bogiem. 13 fragów. Gdzie oni są? O Jezu! Heada mu wyjebałem! O! Ale mu one-tapa wyjebałem. Ja też mam, ale szkoda mi. Ale dostałem w pizdę. W kasztana
O tak.
O tak.
Tak.
W kasztana.
Slap.
Nice.
Kurwa, mam go na celu, czy nie?
Ja go chyba z dwóch stron nakurwiłem, bo cały czas biega pod...
Jak Żyd po pustym sklepie?
Dobra. Wychyla się. Jeden piksel dosłownie.
Dobra, spierdalamy. Nie ma sensu. Ja mam dobrą robotę.
Kurwa, nie wiedziałem, że aż tak dostaliśmy w pizdę.
Czekamy tu jeszcze, chodź może na tą górkę z powrotem.
Co znowu?
Jedzie, samochód. Widzisz? Łaz.
Dobra, widzę, widzę. Przez pola elizejskie gdzieś spierdala. Gości dalej w budynku ten taki.
Przy dropie, widzisz? Trzech typa.
Tak, tak. Na twój sygnał mogę strzelać.
Chyba się czają tego budynku.
To poczekajmy, aż się wykończy.
Chłop przy dropie, widzisz?
Ta.
Strzał. Zabiłem.
Dobrze. To co, on solo kurwa był? A, czy w łeb zabija od razu.
Kumpla mu zabili chyba.
Dobra, cały czas gościu w budynku.
Po lewej się ktoś pruje jeszcze, widzisz? Lewa, przy budynku.
Nie, drzewo mi zasłania. A dobra, widzę.
Dwóch. Strzał. Zabiłem.
Dobrze, nice. Mati, kurwa, chowa się przed wozem, a tam gonili nas.
O!
Ale zajebałem typa longshotem. Widzę drugiego.
W oknie na jego ciele jest.
Sorry, to by się nakurwiałem w głowę na drugi. O kurwa, co to?
Ty właśnie może z biodra tak strzelił?
No.
Czy to tylko z mojej kamery tak wyglądało?
Z biodra.